Siema, z tej strony znowu MultiFrakenTG i w dzisiejszym odcineczku pójdziemy... Sorry za lekkie lagi, bo obrabiam już czwarty odcinek. Mogą być teraz lekkie lagi, obrabiam go, więc tak, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj idziemy robić kopalnię. Taką pro-elowską kopalnię. Tylko pierwsze, co będę musiał zrobić, to pozbyć się tutaj tego piasku, więc muszę sobie zrobić łopatkę. Najlepiej żelazną sobie zrobię, bo będzie szybciej. I całego piachu po prostu tutaj muszę się pozbyć z mojego widoku. Bo piach będzie mi przeszkadzał w robieniu tu gdziekolwiek jakiejś kopalni lub coś. Więc tak, usuwamy to wszystko. Wszystko tu, co jest z piaskiem związane, nie może tutaj być. Wszystko z piachem pójdzie się walić. Ta ściana z piachem też jest związana. Ale koksiarsko to wygląda. Chyba zaraz zrobię cięcie, bo z tymi lagami mi się źle gra. Więc tak, ja to teraz muszę jeszcze dokończyć robić. Tu dobra, teraz drewniane schody tu sobie zrobię. Dobra, teraz tu. I będzie można, dało się tutaj iść w bok lub po prostu nie. O. Dobra, ja muszę tam do góry jeszcze iść, bo 15 FPS-ów nie jest aż tak źle. A więc tak, tutaj muszę przejść i tam to sobie jakoś tak zabuduję. Ekstra. Dobra, lagi przeszkadzają mi, więc spotykamy się po chwili.
Dobra, jestem ponownie, już mi się wrzuciło 50% filmiku. Zapomniałem, że mam nagrywać w każdym razie, więc tak. Tam jest nasza chata, szklarnia, tak teraz szybko patrzę. W ogóle tutaj później będzie taka duża wieża z cobblestone'a, ale pierw musimy tego cobblestone'a wydobyć i potem przyda mi się kopalnia. Jutro rano pewnie coś już będzie wyrośnie. Dobra, więc ja się teraz szybko położę do łóżka. Sorry, muszę się napić, bo w gardle mam sucho. Więc tak, tutaj co zrobiłem. No nie starczyło mi desek, a nie chciało mi się gdzieś specjalnie. Tak, tutaj <laughs> była nasza ten cave, ale ja to trochę przemieniłem i wszystko tam zamurowałem. Dobra, mam pomysł, co jeszcze zrobię. Mam cobblestone'a. Mam. Sobie zrobię miecz. Przy okazji niepotrzebne rzeczy odłożę. Takie jak dynia, książka i żelazo. W ogóle niepotrzebnych rzeczy lepiej przy sobie nie ponosić. 7 wełny. Dobra. Iron ore mi się przyda. Iron ore, dobra, więc zaraz będziemy kopać, a idę jeszcze po zboże. Przepraszam. Bekło mi się. No, coś już wyrosło, mówiłem. Do wody. Dobra. A nasionach to mi tam nie za bardzo zależy. Tylko najbardziej mi zależy na zbożu. Jeszcze nic nie wyrosło. Dobra. Pokażę wam teraz, jak się robi chleb. Chwila. Hard, kurde, co jest hard? Normal. Bo raz tam kiedyś mój kuzyn do mnie przyszedł i mi gdzieś tam poszedł. I mi tam gdzieś poszedł w nocy, straciłem itemki i musimy jakoś wrócić. Pech. Co ja miałem zrobić? Aha, pokazać wam, jak się robi chleb. Bierzemy 3 zboża, idziemy do crafting table i w taki sposób układamy i mamy chleb.
Dobra, teraz ustawię sobie tak, jak ja zawsze mam ustawione rzeczy, żeby być przygotowanym na każdą chwilę. Pochodnie mam dość mało. Dobra. Miecz zawsze miejcie na jedynce, bo możecie sobie kliknąć jeden albo szybko przewinąć. No więc teraz módlmy się, żeby nad nami nie było coś, czego nie chcemy, czyli piasek. Tutaj już. Taki będzie praktycznie dzisiaj cały odcinek. Czekajcie, zaraz tu coś oświetlę. Nie spadnie. I chyba... Nie muszę włączyć. Kurczę, czekajcie. Zawsze zapominam GG wyłączyć, jak nagrywam. Dobra. Czekajcie, już kładę pochodnie. Wiem, że w tym odcinku może być ciemno. Więc tak, mamy trochę cobblestone'a. Co ja miałem robić z tym cobblestone'em? Aha, wieżę. Muszę na chwilę coś ogarnąć. Sobie odłożę i miałem coś do pieca wsadzić. A nie pamiętam tylko o co. A, glinę. Glinę sobie przetopię, bo jak widzicie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli 5 razy 16. Kurde, nie chcę się teraz liczyć, czekajcie, kalkulator sobie, kalkulator otworzę i wam powiem, ile będę miał gliny i jaki domek sobie zrobię. Czyli to było 5 razy 16. 5 razy 16 równa się 80 klocków cegły. Dobra, więc to sobie daruję. To na razie kopanie. I idę tam teraz. Idę tam w stronę zachodnią, bo tam jest pustynia, a ja potrzebuję kaktusy.
Tam jest zima, wow. No i w ogóle kiedy trzeba obsydian znaleźć. W ogóle diamenty. Co tam są dynie, nie kwiatki. <laughs> Jak się oświetli tam ten gór, szczyt, to będzie fajnie w ogóle później. Zrobię tam wieżę. Taką z cobblestone'a wielką. I spuszczę z niej wody, tak. No nie ma tutaj kaktusów. Ale za to owce są. Tam się jeszcze świat renderuje. Nie wiem, może po dzisiejszym odcinku dam wam mojego save'a. Może. Dzięki. Idź ty dzikusko. Dzika owco. Dobrze, do tyłu będę musiał najwyżej wracać. Idziemy troszkę wyrenderować mapy, bo nie wiem, co tam będzie dalej ciekawego, może coś. Przydałaby się glina, bo 80 bloczków cegły to nic specjalnego zbytnio nie jest. Coś zobaczymy. Nie mam teraz ziemi. Tam jest woda, piach. O, piach, piach, piach. Aby jeden kaktus by się przydał. Kaktusy, gdzie jesteście? Przy okazji to mi się zrobi, przyda mi się parę nasion. Patrzcie, co jeszcze jest niedopracowane. Wow, w Minecrafcie była czarna, walnym ma białe te skrawki. O, cave'y. Podoba mi się ta miejscówka. Może w późniejszym odcinku tutaj się zasiedlimy.
Creeper. Dwa creepery. Wypuśćmy je na powierzchnię ziemi. Chodź, creeper. Tędy creeper. To ze mnie idiota. Jeszcze tu wpadłem. No pięknie. Teraz to naprawdę jestem idiotą. Zdenerwowałem się. Mogę teraz po to szybko iść. Jedyne co biorę ze sobą to miecz. Albo kilof. Denerwuje mnie tamta miejscowa. Nieważne jaka pogoda, muszę szybko tam iść, żeby moje itemy odzyskać. Myślę, że jeszcze jakieś creepery tam się nie zebrały. No nie ma, szkoda, że nie ma kakaomaris. Nie no, ten dźwięk jeszcze się przestraszyłem troszkę. Ile mam jeszcze czasu? No dobra, <laughs> jeszcze mam minutę. Niecałą. Bo zawsze nagrywam tak 14 minut. Wal się. Kura głupia. Gdzie to cholerstwo było? Kurka wodna. Kurczaki. Chyba tam bardziej. Już wiem. Bardzo sobie nie lubię mówić słowo kurka wodna, nie wiem dlaczego. Dobra. Czekajcie, no to do zobaczenia. Cześć, ja idę po tej temy. No cóż, wszystko straciłem, nie wiem gdzie to jest. Teraz musiałem szybko sobie włączyć Peaceful, bo naprawdę jest mi ciężko. Sorry, że już gram na tym Peacefulu, ale straciłem wszystko, jestem wnerwiony. To do zobaczenia w następnym odcinku.